Dzień dobry. Witamy w laboratorium SGGW. Głównym składowym naszego laboratorium jest hamownia podwoziowa jednoosiowa wyposażona w hamulec elektrowirowy. Na tym stanowisku badawczym możemy przeprowadzać badania mocy i momentu obrotowego w trybie obciążeniowym i inercyjnym. A ponadto przeprowadzamy tu testy samochodowe drogowe. Żeby przeprowadzić takie badanie, oprócz pojazdu i hamowni podwoziowej potrzebny nam jest system diagnostyki pokładowej OBD oraz analizator spalin. W naszym przypadku wykorzystujemy mobilny analizator spalin firmy Macha, ale o tym więcej opowie już nam kolega.
Na ekranie monitora widzimy wyniki pomiaru zawartości składników spalin, mianowicie tlenku węgla, dwutlenku węgla, węglowodorów niespalonych, tlenków azotu oraz cząstek stałych. Te pomiary pozwalają na określenie sprawności technicznej silnika pojazdu.
W naszym laboratorium oprócz prac badawczych realizujemy prace dyplomowe. To jest jeden z moich dyplomantów, Maciej Kucharski, mistrz Polski w rajdach, który swoją pasję realizuje studiując na naszym wydziale.
Nazywam się Maciej Kucharski i jestem licencjonowanym kierowcą rajdowym. Swoją pasję zawdzięczam mojemu ojcu, który również się ścigał, ale absolutnie, absolutnie mnie do tego nie namawiał. Ale od razu po otrzymaniu prawa jazdy nie mogłem się dłużej zastanawiać i musiałem kupić swój pierwszy samochód rajdowy, który w późniejszym czasie pomógł mi w uzyskaniu mistrza Polski, jak i również w uzyskaniu tytułu inżyniera.
I to dopiero pierwsza część naszego spotkania z Maćkiem, bo już w drugiej części przeanalizujemy umiejętności Maćka na torze wyścigowym. To właśnie tutaj, na Wydziale Inżynierii Produkcji w Instytucie Inżynierii Mechanicznej możesz zdobyć nie tylko dyplom inżyniera lub też magistra inżyniera, ale przede wszystkim zrealizować swoje pasje.